Witam serdecznie. Po 8 latach chciałem dzisiaj serdecznie podziękować rolnikom, przedsiębiorcom, przetwórcom, ale także handlowcom za pracę na rzecz unowocześniania polskiego rolnictwa, za to, że polskie bardzo dobre produkty żywnościowe, najsmaczniejsze, najzdrowsze, są obecne nie tylko w całej Unii Europejskiej, ale także w 73 państwach świata. Przez te ostatnie 8 lat, z krótką przerwą na żądanie, miałem przyjemność zarządzać i służyć polskim rolnikom, polskiemu rolnictwu. Dlatego dzisiaj wydaje mi się, że jest to dobry moment, aby z tej służby zdać sprawę. Przygotowaliśmy Państwu wiele plansz, wiele informacji. Postaram się je krótko omówić. Od roku 2007 wzrost produkcji rolniczej wynosi około 30%. Wielokrotnie mówiłem, że od wejścia do Unii Europejskiej ten wzrost produkcji polskiego rolnictwa to ponad 40% przy jednoczesnym spadku produkcji rolnej w państwach, które razem z nami wstępowały do Unii Europejskiej. Polskie rolnictwo dziś jest znaczące nie tylko w Unii Europejskiej, ale i w świecie. I biorąc pod uwagę Europę, mamy pierwsze miejsce w produkcji drobiu, jabłek, czarnej porzeczki, pieczarki, pszenżyta i kapusty. Drugie miejsce w produkcji żyta, owsa i truskawek. Trzecie miejsce w produkcji buraków cukrowych, pszenicy, rzepaku, ziemniaków, kalafiora i cebuli. To wszystko było możliwe dzięki pracowitości, dzięki uporowi, ale także dzięki odwadze i innowacyjności polskich rolników i przetwórstwa. Polscy rolnicy, polskie przetwórstwo skorzystało w 100% z danych nam środków unijnych i wykorzystało ponad 70 miliardów złotych na rozwój obszarów wiejskich, z czego sami rolnicy to ponad 1161 161 tysięcy beneficjentów. Rolnicy w tym czasie zakupili 440 tysięcy maszyn i urządzeń do produkcji rolniczej, wybudowali lub zmodernizowali ponad 3,6 miliona budynków gospodarczych, zrealizowano inwestycje w ponad 1000 przedsiębiorstw sektora rolno-spożywczego.
Wybudowano sieci wodociągowe, którymi można byłoby w połowie opasać równik. Wybudowano 834 oczyszczalni ścieków, ponad 49 tysięcy przydomowych oczyszczalni ścieków. 251 tysięcy ton odpadów komunalnych jest już dzisiaj segregowanych, zagospodarowywanych, często wykorzystywanych na produkcję energii. Odnowiono 3531 centrów miejscowości. Wybudowano lub wyremontowano 5820 obiektów sportowych i miejsc rekreacji. Warto spojrzeć, jak wygląda polska wieś w chwili obecnej. Dwukrotnie wzrosła liczba osób z dostępem do internetu. Pamiętam drugą połowę lat 90. Wskaźnik telefonizacji na wsi niespełna 2%. Dwa telefony na 100 mieszkańców. Dzisiaj już dawno żeśmy o tym zapomnieli. Dwukrotnie wzrosła liczba dzieci objętych wychowaniem przedszkolnym. We wsiach, w których tych przedszkoli jeszcze nie ma, jest wiele wspaniałych placów zabaw, gdzie rodzice mogą z dziećmi spędzić czas w bezpiecznych warunkach. Bardzo ważną dla mnie sprawą była kwestia wzmacniania organizacji rolniczych i grup producentów. Ich liczba w tym czasie wzrosła pięciokrotnie. Do tych 1349 grup warto dodać jeszcze ponad 300 grup w sektorze owocowo-warzywnym. Dwukrotnie wzrosła także liczba gospodarstw ekologicznych, a liczba przetwórni ekologicznych ponad 134%. Często słyszymy, że te ostatnie 8 lat to zmniejszenie wydatków na rolnictwo z 3 do 2% PKB. Zapominamy o tym, że jest wspólna polityka rolna, że są zasady, które określają warunki dofinansowania z budżetu krajowego i że także jako państwo członkowskie składamy się na budżet unijny, co sprawia, że nominalnie środki przeznaczone na rolnictwo w okresie od 2007 do 2014 roku wzrastają o prawie 20 miliardów złotych.
To część informacji. Wiele plansz jeszcze jest na korytarzu, na zewnątrz. Warto, żebyśmy przy nich się później jeszcze chwilę zatrzymali. Ale drodzy Państwo, w ostatnich dniach, dwóch tygodniach magicznym sposobem Polska nie jest już w ruinie. Polska jest krajem pięknym, Polska jest krajem rozwijającym się, a wymaga rzekomo tylko naprawy jej zarządzania. Ale wczoraj słyszę ponownie o zapomnianej polskiej wsi, o jej biedzie i upadku. Mówią to politycy często na tle nowoczesnych gospodarstw, na tle nowoczesnych zakładów przetwórczych, na tle pięknych, zmodernizowanych polskich wsi. Ci politycy często rolników, tych aktywnych, tych autorów polskiego sukcesu używają jako tło polityczne do wypowiadania swoich kampanijnych sloganów. Przed nami mechanizm uruchamiania kolejnych środków unijnych, kolejnych inwestycji. Chcę w tym miejscu bardzo wyraźnie podkreślić. Nie warto eksperymentować, powierzając te nowe środki i nowe możliwości wzrostu ludziom niesprawdzonym. Warto powierzyć je dobrym gospodarzom.
Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz Państwa do zadawania pytań. Dorota Stropczyk, Telewizja Polska.
Panie ministrze, ja chciałabym zapytać nie o ten rok, który właściwie już się w tym roku skończy, czyli 2007-13, do końca tego roku trzeba rozliczyć wszystkie środki, ale o ten przyszły. Niedługo będzie rocznica, odkąd ten projekt został zaakceptowany przez Komisję Europejską. Do tej pory stosunkowo niewiele działań udało się uruchomić. Jakie są plany na najbliższe tygodnie, miesiące?
Panie redaktor, 8 działań już funkcjonuje, a 6 kolejnych jutro w powiecie garwolińskim będziemy ogłaszali. Będą podpisane rozporządzenia i będą ogłaszane, więc Państwa zapraszam również na to ogłoszenie, dlatego że w terenie, wśród rolników, wśród gospodarzy warto te programy ogłosić. Zakończyliśmy procesy legislacyjne, rozporządzenia będą podpisane dziś wieczorem, jutro ogłoszone.
Bardzo proszę, Agnieszka.
Jaka będzie w tym roku wartość produkcji rolnictwa i o ile będzie mniejsza od ubiegłorocznej z powodu suszy?
To tak jakby pan mnie zapytał o to, jaka będzie ostateczny bilans strat suszowych. W mojej ocenie ostateczny bilans strat suszowych będzie możliwy nie wcześniej jak w lecie przyszłego roku, a być może nawet jesienią. Dzisiaj nieznane są jeszcze wielkości i wartości zbiorów, bo także nie wiem, jak będą kształtowały się ceny w najbliższych tygodniach i miesiącach. Ale tak jak podaje Główny Urząd Statystyczny, znaczącej zapaści wielkości produkcji nie odnotowujemy. Poza takimi obszarami jak produkcja pasz dla bydła, czy chociażby buraki, rośliny wysokobiałkowe. W pozostałych grupach jest to produkcja na poziomie zbliżonym do średniej europejskiej, a więc nie spodziewam się, żeby tutaj były jakieś istotne zmiany.
Czy mam jeszcze jakieś pytania? Karol Bielczyk, bardzo proszę.
Chciałem o <clears throat> jedno pytanie zadać w kontekście nowego PROW-u, bo mam takie wrażenie, że uruchamiane są działania, chociaż niekoniecznie są one przygotowane w terenie, o czym świadczą reakcje rolników, jak chociażby modernizacja na budowę obiektów inwentarza. Czy nie uważa pan, że jednak takie nieprzygotowane w terenie programy mogą nawet przed wyborami zaszkodzić? A drugie pytanie takie, czy jest coś, co pan uważa, że się nie udało panu ministrowi zrobić i co by pan zrobił inaczej z dzisiejszej perspektywy?
Panie redaktorze, jest bardzo dużo szkoleń prowadzonych przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i Ośrodki Doradztwa Rolniczego. Modernizacja gospodarstw rolnych, której nabór został uruchomiony w poniedziałek miniony, jest realizowana i także sam wczoraj miałem okazję w jednym z takich szkoleń w fragmencie uczestniczyć. Rolnicy doskonale wiedzą, jak składać wnioski i jakie warunki muszą spełnić. Natomiast często zdarza się na spotkaniach otwartych, że o modernizację pytają ci, którzy nie mają gospodarstw, nie mają o rolnictwie zielonego pojęcia, a zwracają uwagę na to, że nie wiedzą, jak o te środki się ubiegać. Nie muszą wiedzieć, bo nie prowadzą gospodarstw. Natomiast ci, którzy są zainteresowani inwestowaniem i rozwojem, producenci bydła, producenci trzody, doskonale wiedzą, jakie warunki przy składaniu wniosków muszą spełnić i dlaczego.
Natomiast jeśli pan pyta o sprawy, które się nie udały, to myślę, że doskonale pan słucha konkurencji, która oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałem, na tle pracowitych, zaradnych rolników próbuje dyskredytować to, co oni zrobili. Jak zmienili polskie rolnictwo w ciągu ostatnich 8, 11 i 26 lat polskiej wolności. To, co chcę kontynuować po wyborach, to z pewnością dokończyć sprawy związane ze sprzedażą bezpośrednią. Przypomnę, że przewodniczący Komisji Rolnictwa zablokował w ostatnich tygodniach prac w Sejmie przeniesienie kontroli z sanepidu do weterynarii, kontroli gospodarstw, które mogą wejść od 1 stycznia w przetwarzanie produktów żywnościowych i sprzedaż bezpośrednią. Ja wierzę, że w listopadzie to zrobimy. To, co musimy przeprowadzić wspólnie z przetwórcami, to konsolidacja sprzedażowa. To ten słynny już polski koszyk oferty sprzedażowej, gdzie nie wolno, żeby polskie przedsiębiorstwa konkurowały między sobą tak mocno wobec sieci i wobec handlu zewnętrznego. Nie może być tak, że 151 zakładów przetwórczych sprzedających na eksport wyprzedza się w obniżaniu proponowanych cen. To jest miejsce, w którym pozostają duże pieniądze i dla przetwórstwa, i dla rolników. To jest także przykład sektora drobiarskiego, w którym można na rynkach europejskich i światowych za polski dobry drób uzyskać zdecydowanie większe ceny pod warunkiem, że zacznie robić się to wspólnie. A więc ta konsolidacja pozioma między rolnikami i w sektorze przetwórczym, ale także pionowa, to włączenie rolników we współwłasność przetwórstwa. To możliwość w ramach nowego PROW-u przez grupy i organizacje producenckie budowania własnych zakładów przetwórczych, bądź też w ramach środków unijnych kupowania udziałów we własności już zakładów przetwórczych istniejących. A więc te instrumenty są w nowym PROW-ie i z tych instrumentów będą mogli korzystać rolnicy. To pomoże na zbudowanie bardziej zwartego, skonsolidowanego sektora rolno-spożywczego.
Michał Piotr.
Dzień dobry. Chciałbym poprosić, panie ministrze, o taką opinię już po czasie, w jaki sposób poradziliśmy sobie z różnego rodzaju przeciwnościami, czy też wyzwaniami. Mówię konkretnie o embargu, ASF-ie, poszukiwaniu nowych rynków zbytu oraz realiów pokwotowych, jeśli chodzi o mleko.
Trudno się chwalić, ale chcę wyraźnie podkreślić, że te cztery zdarzenia, które miały miejsce od lutego 2014 roku, a więc afrykański pomór świń, embargo rosyjskie, spadek cen na rynkach europejskich i światowych oraz susza, rzeczywiście to ogromne wyzwanie i dla rolników, i dla przetwórców, i także dla resortu. Dlatego na tyle, na ile możliwe, uruchamialiśmy różne instrumenty wsparcia, pomocy krajowe i unijne. Przypomnę, że w ubiegłym roku w sektorze trzody chlewnej dostaliśmy środki unijne na wsparcie dla strefy z ograniczeniami. Że w sektorze owoców i warzyw ze środków krajowych wydaliśmy na pomoc ponad 130 milionów złotych, ze środków unijnych ponad 180. Że w tej chwili uruchamiamy projekt wycofania owoców i warzyw z rynku w ramach unijnego wsparcia, w którym udział Polski w całym programie unijnym wynosi prawie 30%. Że także udzielaliśmy pomocy w ubiegłym roku i w tym roku producentom porzeczki, że trwa wypłata pomocy suszowej. A więc wszędzie tam, gdzie ta pomoc była konieczna i na tyle, na ile środki budżetowe krajowe i unijne pozwalały, staraliśmy się wspierać rolników w ich pracy. No i to, o czym Pan wspomniał, o eksporcie. Wielokrotnie mówiłem, że prace na rzecz otwierania rynków zaczęły się w roku 2008 złożeniem projektu do Sejmu o ustawy o środkach promocji, o funduszach promocji, bo już wtedy wiedziałem, że otwierany rynek rosyjski ze względów politycznych w każdej chwili może być zamknięty. I to dzięki tym środkom promocyjnym, dzięki misjom zagranicznym, dzięki udziałowi w wielu targach Polska osiągnęła sukces w zakresie zdobywania nowych rynków. Rynki wschodnioazjatyckie nie otwierają się z dnia na dzień. Często potrzeba 3, 4, a nawet 5 lat, żeby uzyskać świadectwo fitosanitarne, żeby uzyskać świadectwo weterynaryjne, zgodę na wwóz polskich produktów. I to, co mnie szczególnie ucieszyło na początku ubiegłego tygodnia, to informacja z rynku niemieckiego. Tam rolnicy pytali swojego ministra, w jaki sposób polskiemu ministrowi w ciągu roku udało otworzyć się rynek wietnamski na polskie jabłka. A więc to polskie jabłko staje się także symbolem sukcesu polskiego rolnictwa. Polskiego rolnictwa na rynkach unijnych i na rynkach krajowych. Ja chcę wyraźnie podkreślić, że ten wzrost eksportu spowodowany wysoką jakością polskiej produkcji rolniczej przyczynił się także do poprawy zaopatrzenia i podniesienia jakości żywności także na rynku krajowym.
O tym zapominamy, że ta jakość dotyczy nie tylko eksportu, ale także rynku krajowego. I konsumenci to zauważają.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, Sebastian Żan, Świat Rolnika. Panie ministrze, <clears throat> ja chciałem zapytać o ustawę tytoniową, bo to jest kwestia, która narastała i od przyszłego roku wchodzą przepisy dyrektywy unijnej. Nasi producenci najprawdopodobniej oberwą tak naprawdę za opieszałość, no nie swoją, tylko głównie Ministerstwa Zdrowia. Czy Ministerstwo Rolnictwa powinno jakoś zadziałać, żeby zrekompensować no, tą ogromną obsuwę w czasie?
Słusznie pan zauważył, że jeśli chodzi o dyrektywę tytoniową, jest to domena ministra zdrowia, a nie ministra rolnictwa. Minister rolnictwa od wielu lat wspiera sektor tytoniowy, rzekłbym nawet w nadmiarze. Był okres czasu, kiedy do hektara uprawy tytoniu dopłacaliśmy kwoty rzędu około 30 tysięcy złotych. I nie po to, żeby ten sektor się rozwijał, ale po to, żeby ten sektor zmienił rodzaj produkcji, chociażby z tytoniu na inne produkty. Tak się nie stało. Dzięki tym dopłatom powierzchnia uprawy tytoniu w Polsce wzrasta. Ale ja chcę wyraźnie podkreślić, że my znacznie więcej wydajemy na walkę z chorobami wywołanymi paleniem tytoniu niż na produkcję czy pomoc do produkcji. I to mnie martwi, bo uważam, że zbyt dużo wydajemy na walkę z chorobami, że gdybyśmy może jako społeczeństwo bardziej przyłożyli się do tego, żeby produkcji wyrobów tytoniowych i tytoniu było mniej, to bylibyśmy zdrowsi i w budżecie zostałoby wiele więcej pieniędzy. Ja mam szacunek do ponad 14 tysięcy producentów tytoniu, ale nas jest prawie 39 milionów, więc warto również myśleć o pozostałych.
Jeszcze chciałem jedno pytanie zadać o minimalne ceny skupu. Jakie pan minister ma zdanie w tej kwestii? Czy jest pan za tym, żeby być może rozpocząć dyskusję na ten temat, bo takie sytuacje jak chociażby susza, no, generują wręcz niegodziwą politykę skupujących wobec rolników. Czy jest pan za tym, żeby wprowadzić minimalne ceny skupu?
Od minimalnych cen skupu to mam specjalistów z PiS-u. Oni opowiadają i informują o tym opinię publiczną. Jest to oczywiście publicznie prezentowane kłamstwo. Ani w ramach Światowej Organizacji Handlu, ani w ramach Wspólnej Polityki Rolnej nie ma czegoś takiego i takiej możliwości jak wprowadzenie cen minimalnych. Więc ja do tego kłamstwa nie dołączam.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękuję Państwu bardzo. Panie ministrze, dziękuję.